Zapraszam na film w w w kropka dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l. A oficjalnym patronem mojego kanału jest właściciel serwisu farys kropka p l. Cześć! W środę, jutro wolny dzień od pracy, ale może yy, zobaczymy, jak się rozwinie czas. Generalnie sytuacja wygląda następująco na placu boju. Chłopaki mnie namówili, żeby ogrodzić tą działkę teraz już, bo mieliśmy sadzić tam tuje, gdzie wypadły te świerki. Yy, mieliśmy sadzić tuje, ale na szczęście pani, która, yy, od której bierzemy tuje, jest uczciwa i nam nie sprzedała w tej chwili tuj, bo nie jest na to czas, bo są w dużym przyroście i po prostu szkoda to robić teraz, lepiej zrobić to na jesień. Yy, gościu natomiast, który mi sprzedał choinki, okazało się, że są całe korzenie wycięte, nie ma korzeni tak naprawdę, były strugane tak jakby były do, na, do, do, no, na Boże Narodzenie, do domu choinka. Tak więc zobaczę, jak mi się uda załatwić, uda mi się załatwić materiał, bo chłopaki chcą sami te ogrodzenie robić, tak więc naprawdę kolejna bardzo ważna dla nas sprawa. A gdzie się uczyć, jak nie u siebie? Na tyle im ufam, oczywiście będę im w tym pomagał, bo to jest, ja, ja chcę, żeby to było mega precyzyjnie, żeby to było równo, sami się czegoś nowego wspólnie nauczymy. Co trzy, co trzy głowy to nie jedno, tak więc na pewno będzie w porządku, ale muszę zobaczyć, czy załatwię materiał tak na cito powiedzmy, bo chcielibyśmy w piątek to zacząć y, działać. Yy, teraz kwestia kosiarki właśnie, yy, bo w momencie jak yy, sialiśmy trawnik, to był temat, że ciągnie, te, był temat, że yy, będą roboty koszące, ale z nich zrezygnowałem ostatecznie, ale przyjechał listonosz. Kosiarki? Nie, ale słuchajcie, jaki temat się urodził. W momencie jak, jak padł temat, że będą roboty, to sprzedałem tego John Deere'a, którego miałem, ciągniczek, ten co z, z, dyrek-, z dyrektorem po niego byłem. Sprzedałem go bez straty, tak więc okej. Miałem dołożyć, kupić, kupić robota, ale później poczytałem, poczy-, czytanie czytaniem, bo wiecie, w internecie różnie jest, ale z, z, ze sporoma osobami, ze sporą ilością osób miałem kontakt, które w tym siedzą, tak więc zrezygnowałem z tego. No i teraz czas na ciągniczek, bo trzeba to w końcu skosić, bo dogoniła po, powiedzmy ta y, reszta trawy, tą, tą, która nie była do nawożona, nawieziona, nawożona. No i teraz jest kwestia z ciągniczkiem. Znów y, pomogliście wy, bo mam y, kilka osób zapisanych. Zadzwoniłem do jednego z serwisantów, który y, jest stałym widzem od, od jakiegoś czasu i y, on mi wytłumaczył, o co chodzi z ciągniczkami tak naprawdę. Tak więc wysoce prawdopodobne, że skuszę się na nowego, y, niemarkowego powiedzmy, bo tego hechta, y, czyli dokładnie tego, co mam. Nie wiem, co my mamy hechtowskie?
Mamy coś tam. Glebogryzarkę i chyba tego hechta mam. Yy, to co? Opryskiwacz ten spalinowy.
Też jest, no.
No i coś tam jeszcze. I nie wiem, czy wiertnica nie jest też hechta.
Też jest.
Też hechtowska. Do, do moich celów te sprzęty są ok, są nowe, mam pod ręką serwis w, w Bogdańcu, części są dostępne i tak dalej, ale ten chłopak od serwisu mi nakreślił, o co chodzi w tych ciągniczkach, tak więc wysoce prawdopodobne, że będzie nowy hecht pod warunkiem, że będą takiego tutaj mieli. Ale to już on mi weryfikuje temat, jaki silnik i, i jaka skrzynia i wszystko inne, bo ja się na tym po prostu nie znam. Ja oczywiście bym dzisiaj pojechał i kupił, yy, kupił yy, takiego jakby był, nie?
Zapytaj się, czy ma podtlenek azotu.
<laughs> Nitro.
Nie, z nitro to trzeba do Majora Suchodolskiego walić.
Kurde, człowiek.
Uchwyt na kole.
Znasz Majora Kawa Suchodolskiego?
Tego co w necie?
No.
Widziałem.
Ten co nitro wali. On non stop na nitro jedzie, chłopie. Zobacz jaki chudy, a na nitro wali, człowieku. Leci jak kabarecik. Może i tak. Słuchajcie, załat- załatwiłem ogrodzenie na dzisiaj. Materiał w Szczecinie. sto metrów bieżących potrzebujemy przywieźć. I teraz tak o. Waga tak, tego wszystkiego prawie dwie i pół tony. Niestety busem nie da rady jechać. Mieliśmy jechać busem i jeepem z dużą przyczepą. A kawa do mnie mówi, przecież samochód stoi. Ja mówię, ono stoi. <laughs> Najciemniej pod latarnią. Ogarnąłem kierowcę, tego znajomka i pojedzie do Szczecina i przywiezie wszystko za jednym kursem i wyjdzie mnie to samo, co byśmy jechali dwoma zestawami i czasu z naszego poszło i tak dalej. Ja teraz siadam w koparkę, jadę zatankować i jadę te aronie atakować. Fucha. Dawno nie byłem w tych rejonach tak daleko koparką, ale trzeba zrobić coś pożytecznego. Uf, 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 uf. Ale się tu pozmieniało. Zobaczcie tutaj, jak ktoś zmienił. A, zresztą. Pamiętacie, tu było po pole jeszcze tych porzeczek. Zmienia się masakrycznie krajobraz. Myślę, że mamy dwa tysiące dwudziesty. Myślę, że w dwa tysiące trzydziestym roku tu będą wszędzie domy dookoła stały. A prawie jestem tego pewien.
Jest tego tutaj, co? Ktoś pytał ostatnio, co ja tu zmieniam w tych, tych, ale tu mam coś pod pedałem, a już widzę co. Mało miejsca. Muszę wysiąść. Odpowiadając na pytanie, co ja tutaj tym lewym panelem steruję. Stabilizację przede wszystkim, bo ze stabilizacją jest tak, że jak się statycznie pracuje, to w porządku, fajnie, on, ona robi robotę, po to ona jest, ale stabilizację często gęsto na dojazdówkach, czy też w terenie wyłączam, bo wtedy maszyna nie ma zdolności terenowych. Ona za wszelką cenę próbuje ustabilizować sprzęt. Zobaczymy, jak to pójdzie w porównaniu do tego, co było wtedy. Przypominam, że byłem tu prawie na początku posiadania tego sprzętu. Na razie same małe.
W piątek nam odpada kawał roboty, bo jedziemy z kawą, mamy niestety, bo dosyć szybko będzie egzamin, jeszcze w czerwcu na H D S a i w piątek na dwunastą mamy kurs kolejny, podejście. Teraz też się chce, chcę taką robotę robić. Jakby tu ktoś z Myśliborza miał potrzebę taką, porządnie pozbyć się z korzeniami aronii porzeczek, to zapraszam do kontaktu. Jeszcze jeden i dalej. Opracowałem sobie praktycznie... O, widzicie? Teraz jest sytuacja pokazana. Mam załączoną, mam załączoną e, stabilizację i ma problem, żeby wyjść z górki. Zobaczcie teraz. Wyłączona stabilizacja i normalnie teraz jako cztery na cztery pojazd pracuje. Ale opracowałem, zobaczcie, zobaczcie sobie jaki patent. Zaciągam, nabijam na dół i tu już tym ruchem łyżki wyrywam korzeń. Cyk, czyli nie mam wolnych przebiegów.
W ten sposób. Aż dojdę do korzenia, cyk. I teraz tym ruchem łychy korzeniami. I dalej. Niektóre mają większe, niektóre mają mniejsze korzenie, ale widać po wielkości drzewek, że są różne. Staram się nie ominąć żadnego. Aha, jest temat z kosiarką. Się urodził. Chyba będę się musiał kopsnąć do Poznania. Ale wam wszystko opowiem, jak już będę wiedział. Firma Alco Pro sprzętu ee, z pięcioletnią gwarancją. Ale teraz kwestia ceny, bo są dosyć drogie. Ale tu się ma, ma do mnie zadzwonić osoba decyzyjna zaraz z firmy. I wtedy z tą osobą podyskutuję po swojemu. Znaczy to jest nic w tym złego, tak? To jest teraz w moim interesie. Widzicie? Calutki system korzeniowy. Zabrany. Więc pewnie skończy się to tym, że szybka akcja będzie, jak się dogadam. Uuu, tu jest duży korzeń. Tak czy nie? A jak? Szybka akcja skończy się tym, że pojadę, przebiorę się, wsiądę w busa, pojadę na Poznań. Chciałem jutro trawę skosić, taki był plan. Nie jestem w stanie, oczywiście, tu jest sześć rzędów. Staram się jechać po trzy rzędy ogarniać. Na powrocie ogarnę tamte pozostałe rzędy i pół będzie zrobione. Tu jest oczywiście działki są pod, pod bud, pod zabudowę. Ale ludziom i tak, ludzie nawet, którzy mają swoje, swoje aronie, swoje porzeczki, agrest u nas, nie uprawiają tego, bo się nie opłaca ponoć. Znaczy, no nie ponoć, no nie opłaca się. Zatrudnić ludzi do zbioru, e, ogarniać to, opryskiwać, dbać, przycinać, jest po prostu w tym momencie to nieopłacalne.
Tu będzie duży. Tu, zobaczymy. Tu jest chyba strona z mniejszymi krzewami. Z tamtej strony wyżej są, widzę, większe. Nie wiem, czy to tak. Te są młodsze. Widzę, że niektórzy to po prostu orają, ale to później dla mnie to nie wygląda. Później ja bym miał jako wykonawca, jakbym budował dom, to byłaby moja robota później. I tak bym to musiał wyczyścić i tak. Jeżeli chodzi o ogrodzenie, to też nie ukrywam, że to jest sytuacja, tak to będzie nauka potężna dla nas. Eee, nie robiliśmy tego nigdy. Wydaje się to nic skomplikowanego, ale okaże się, czy da się to samemu zrobić naprawdę precyzyjnie, ładnie, równo. No też nie ukrywam, że chodzi w tym o to, że e, o przyszłość, jeżeli będziemy oferowali coś na sprzedaż, to będziemy mogli również to zaoferować z ogrodzeniem od razu, no, panelowym. Jeżeli będzie rzeczywiście nam to szło, no to dlaczego nie? To jest kolejny, kolejny atut, kolejna jakaś swojego rodzaju uniwersalność tego wszystkiego. Myślę, że bez problemu sobie z tym poradzimy, jeszcze mając sprzęt, już, już mamy plan jakiś tam działania, żeby wcześniej jednak z wąską łychą przejechać, wyrównać dokładnie, żeby nie musieli ryć chłopaki pod, pod w ogóle pod te beton, betony pod spód. To też dużo roboty jest. Na pewno kupię większe, większej średnicy, większej średnicy kupię świder, do tego świdra, który mamy, ale samo wiertło kupię większej średnicy, żeby nie trzeba było ręcznie rozkopywać tego pod ogrodzenie, pod słupki. Załatwione w Szczecinie jest, kierowca będzie dzisiaj jechał. Znaczy załatwione, no mają na miejscu, może w ten sposób. To, to załatwione, często tego słowa używam, one często gęsto nie pasuje do wielu sytuacji, bo kojarzy się z combination. Często jest combination, ale nie zawsze. Oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu.
Bliżej niż dalej. I połowa by była.
Taką wizję w
I na tym kończę dzisiaj. I tak idzie w miarę. Myślałem, że to jest, kurczę, na cały dzień wyprawa. A to jest wyprawa w sumie może na pół dnia.
którym mają ważniejsze. Jest takie miejsce
Może mi się uda. Zobaczę, jak będzie szło przy zgarnianiu, czy jednym, jednym zgarnianiem, czy się da wszystko z, na jedną kupę zgromadzić.
najważniejsze.
Jeżeli tak, to jeszcze dzisiaj to
Towarzystwo Przyjaciół Dzieci.
zgarnę. I przy okazji te, co są
Lat jednoczy nas walka o lepsze jutro.
tu z poprzedniej roboty, też zabieram na kupę.
To dla nas najważniejsze. Avia to trzy tysiące dwieście sklepów w piętnastu krajach Europy. To szwajcarska jakość bez kompromisów w najlepszej cenie. Stacje Avia to również aromatyczna kawa i przekąski. Avia. Wielki plus na Twojej drodze.
Czy wiesz, że aż dziewięćdziesiąt siedem procent pracowników jest zadowolonych z pracy w I G? Dołącz do nich. Zostań pracownikiem magazynu Saranów. Umowa o pracę, atrakcyjne wynagrodzenie, bezpłatny transport, opieka medyczna, obiady za złotówkę, godzina
Gadałem właśnie z chłopakiem z tego Alco Pro z Poznania.
siedem, siedem, sześć, cztery.
Mają zadzwonić za pół godziny. Jaką mają propozycję dla mnie? Bo burzę mózgów muszą zrobić, z tego co wiem. Zobaczymy. Już nie chodzi tam o jakieś yy, lokowania i tak dalej. Nie, nie, nie. To chodzi o to, że chyba świadomi są tego, że to pójdzie publicznie. W sensie, no, że pójdzie publicznie i będzie pokazane, jaki to jest sprzęt. Ja tam wierzę serwisantowi, z którym mam ko- kontakt od no, sporo czasu. Tak więc sam jestem ciekaw.
pięćdziesiąt dziesięć trzy siódemki trzy szóstki, numer do nas w Krakowie, trzyma dwójkami na końcu.
Dzień dobry, proszę pana, jesteśmy producentem rekuperatorów jedynych w swoim rodzaju. Mamy dla pana propozycję taką, taką. Przepraszam, nie robię takich dealów, nie, nie robię takich lokowań produktu, których ja nie chcę, których ja nie wymyśliłem i nie po mojemu. Dobra, dziękuję. U mnie mój kanał jest robiony po mojemu. I z tego się najbardziej cieszę i z tego najbardziej jestem dumny, że był taki moment, że no kuszące było skorzystanie z, z niektórych propozycji e, w tym czasie szczególnie, to mówię, że kuszące w tym, w tym czasie, w którym padały te propozycje, no wtedy mieć trzydzieści czterdzieści tysięcy e, takie nieplanowane, powiedzmy, za nic na dobrą sprawę, tylko po to, żeby powiedzieć parę ładnych zdań, Było to kuszące, nie ukrywam tego, że, że nie było, ale cieszę się, cieszę się, że w tych momentach tego po prostu nie podjąłem. I tym samym wydaje mi się, że nie straciłem tej swojej, naszej wiarygodności, bo muszę używać, chcę używać słowa naszej, bo my to wspólnie tworzymy wszystko. Bez chłopaków by nie było również mnie i kanału, no. Bez was też nie. A wy nie jesteście głupie ludzie i widzicie, przecież no to, to dzisiaj nie trzeba skończyć studiów, żeby widzieć, że coś jest na siłę naciągane, ustawiane. A tak niestety podchodzą do tego, ja nie rozumiem tego, kto to jest. Ja nie rozumiem, kto jest marketingowcami w tych y, niektórych dużych firmach, bo tam już nie chodzi o nazwę tych firm, ale naprawdę mam różne propozycje z dużych firm. Kurczę, no po, po, pokazałem wam na przykładzie Mercedesa, co było. E, busa do firmy bym dostał, ale musiałbym powiedzieć, że jest najlepszy na świecie, tak? No kurwa, no takie duże firmy i, i, i duże, bogate firmy, a jak do mnie dzwonią marketingowcy niektórzy, no to marketing, który był studiowany piętnaście lat temu, niestety nijak się ma do dzisiejszych realiów, bo się przez piętnaście lat zmieniło bardzo dużo. Przede wszystkim internet i media. Rozwaliłbym w końcu coś większego. W sensie jakąś starą, stare budownictwo do wyburzenia. No co jest? Czyżby gdzieś zamielił? Nie no, stamtąd nie będę z końca aż tego przecież. Zobaczymy, jak to będzie szło. Czy duży opór będzie? Na pewno będzie duży opór. Człowiek niestety ma takie zboczenie wewnętrzne, że chciałby robotę zostawiać kompleksową po sobie. Czyli dla mnie osobiście kompleksowo jest to jeszcze na kupę. Wszystko zgromadzić, żeby... No. Wiecie, o co chodzi. Tam mam w jednej linii, tak się udało to później opracować sposób wyrywania, że mam w jednej linii wszystko. Tak więc jakby się na jednym spychu poszło, byłoby dobrze. Dobra, spadam. Udało się na trzy kubki to zrobić.
Powiedział w
Fuu. A trzy kubki, bo to się już nie opłacało. Nie tyle nie opłacało, no nie opłacało chyba nawet można powiedzieć. Czasu, szkoda czasu na to, bo to jest kupę roboty niewdzięcznej, a tak jest na trzech kubkach i uważam temat za... A tu jakiś orzeszek jeden się jeszcze trafił. Uważam za zakończony, wracam do chaty. Zobaczcie, trzydzieści arów, jakie trzy kupy tego. No i jest, komplecik sto metrów bieżących, drut piątka, czyli dokładnie tak jak mamy tam dookoła domu ogrodzenie. I takie chciałem. Jutro nie wiadomo co będzie, bo... A te betony są? Hmm. Nie wiem, czy są betony, cholera. Miałyby. Jutro nie wiem, czy bo z kawą jedziemy na szkolenie z H D S na dwunastą. Gdzie jutro? Co ja pieprzę dzisiaj środa, jutro przecież te parady jutro są. Jak stróż w Boże Ciało, stąd się wzięło powiedzenie. Tak więc na dzisiaj kończę. Zobaczę tylko, czy są łączniki. Chyba że słupki są. Kurczę, i wiecie co, nie wiem właściwie. Jak to jest teraz? Kurde, fuck. To jak to będzie? Na równo dali? No. Chyba. A. Dobra. Inny system, ale okej. Inny system, ale okej. Też będzie dobrze. Może nawet będzie ładniejszy. Koniec imprezy na dziś. Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l.